Współpraca, jeszcze raz współpraca. Ostatecznie najpóźniej do roku dwa tysiące dwudziestego chcemy osiągnąć zdolność do partnerskiego aliansu lub połączenia z silnym podmiotem branżowym. Podkreślam zdolność. To nie znaczy, że my tą zdolność wykorzystamy. Chcemy ją mieć, chcemy się czuć silni i bezpieczni. Teraz ważny slajd, na którym zaprezentujemy nasze cele główne. Kilka minut temu wspomniałem, że mamy cel strategiczny. Ten cel strategiczny zresztą przed chwilą scharakteryzowałem na poprzednim slajdzie. <clears throat> Pamiętajmy, że oprócz celu strategicznego są jeszcze cele, które składają się na ten cel strategiczny. Żeby uzyskać pozycję dominującą w regionie i żeby uzyskać znaczącą pozycję w Europie, musimy zrealizować mnóstwo projektów, mnóstwo mniejszych celów. I tutaj zobaczycie Państwo te cele główne, składające się na ten cel strategiczny. Poniżej celów głównych mamy jeszcze cele szczegółowe, mamy działania, mamy projekty. To wszystko łącznie składać się będzie na to, co jest na samej górze, na osiągnięcie celu strategicznego. <clears throat> Więc jakie są te cele główne? W obszarze obrotu instrumentami finansowymi chcemy mieć pozycję dominującą w regionie i znaczącą pozycję w Europie. To już powiedziałem, ale troszeczkę tutaj rozwinę. Ta pozycja znacząca w Europie ma być osiągnięta w kilku obszarach. Każdy z tych obszarów zresztą ma swój priorytet, bo to jest też ważne, żeby Państwo rozumieli, że ta strategia ma, czy te działania w ramach strategii mają swoje priorytety. To nie jest tak, że my wszystko traktujemy równo. Niektóre z tych działań są ważniejsze, inne są mniej ważne, niektóre są warunkowe, uzależnione od istotnych czynników zewnętrznych. W każdym razie, jeżeli chodzi o naszą pozycję, istotną pozycję w Europie, chcemy ją osiągnąć w kilku obszarach, czyli spółek europejskich, spółek pozaeuropejskich oraz instrumentów pochodnych. Szereg z tych działań, czy wszystkie z tych działań w zasadzie będą realizowane wspólnie z podmiotami zewnętrznymi. Kolejny obszar to jest obszar obrotu towarami. Tutaj w zakresie rynku energii elektrycznej i surowców energetycznych chcemy mieć pozycję dominującą nie tylko w Polsce, ale w całym regionie i chcemy uruchomić nasze działania w obszarze rynku rolno-spożywczego. I tutaj chcemy mieć pozycję dominującą w Polsce oraz znaczącą pozycję w regionie. Kolejny obszar to są usługi posttransakcyjne. W obszarze usług posttransakcyjnych chcemy doprowadzić do integracji usług tradingowych z usługami rozliczeniowymi, jak również usług rozliczeniowych w wymiarze poziomym, czyli integracji regionalnych. Chcemy również doprowadzić do integracji rozliczeń rynków towarowych i rynków finansowych. Ten kompleks usług u nas ma charakter warunkowy, uzależniony od w zasadzie rozstrzygnięć dotyczących sposobu rozwoju polskiego rynku kapitałowego. Kolejny obszar to są nowe usługi biznesowe. Tu już powiedziałem, że mamy jedenaście inicjatyw, które analizujemy. Część z tych inicjatyw zostanie zrealizowana, część być może nie. Pewnie pojawią się inne w ich miejsce. Tutaj będziemy bardzo elastyczni i bardzo starannie będziemy monitorować możliwości, jakie pojawiają się zarówno w Polsce, jak i za granicą. Część z tych inicjatyw zostanie zrealizowana już w najbliższym czasie, bo ich poziom zaawansowania jest dosyć duży. I ostatni obszar celów głównych to jest obszar wewnętrznej organizacji, gdzie będziemy dążyć do dywersyfikacji i stabilności naszego biznesu, do maksymalizowania efektywności zarządzania zasobami, które mamy w zarządzaniu, podnoszenia zaufania i utrzymania wysokiego poziomu bezpieczeństwa. Teraz kilka słów na temat projektów, które mamy już w realizacji. Jak Państwo pamiętacie, w tamtym roku zakończyliśmy pierwszy bardzo trudny, bardzo poważny etap związany z modernizacją technologii. Modernizacją technologii giełdowej, ale modernizacją, która doprowadziła do bardzo szerokiej modernizacji technologii w naszym otoczeniu, przede wszystkim w domach maklerskich. To był projekt, który zmodernizował cały rynek kapitałowy, nie tylko giełdę papierów wartościowych. Ten e, projekt został zrealizowany w znacznej części, czyli wprowadziliśmy system U T P w kwietniu tamtego roku i warto przypomnieć, że to było bardzo dobre wdrożenie. Ten poziom bezpieczeństwa operacyjnego, który przy tym zachowaliśmy, był najwyższy. To było jedno z najlepszych wdrożeń zrealizowanych na świecie w zakresie systemów transakcyjnych. To był pierwszy etap. W tym roku, w najbliższych tygodniach, uruchamiamy drugi etap tego projektu. To będzie wdrożenie technologii związanej z obsługą rynku instrumentów pochodnych. Bez tej technologii trudno byłoby nam stawiać sobie tak ambitne cele, a będzie to najnowocześniejsza technologia, która w Europie ten, e, rynek instrumentów pochodnych obsługuje. Inną z inicjatyw, którą już realizujemy, jest inicjatywa Aquis Exchange, czyli M T F-a, w który zainwestowaliśmy w Londynie. Ten M T F rozpoczął działalność operacyjną pod koniec listopada. Aktualnie jest już podłączonych sporo, nie chcę mówić o cyfrach, bo Nie, nie jestem rzecznikiem Aquis, ale jest już sporo aktywnych członków podłączonych do tej platformy i kilkudziesięciu następnych, które, członków, którzy są w procesie podłączenia. Obroty z dnia na dzień rosną. Oferujemy już obrót na trzech rynkach w Europie, czyli spółkami z Londynu, z Francji i z Holandii. Wkrótce zaoferujemy obrót na rynkach, na czternastu, na czternastu rynkach Europy. Kolejną inicjatywą, która jest w trakcie realizacji, to jest rynek towarowy O T C, realizowany przez naszą spółkę InfoEngine. Przy czym tutaj warto wspomnieć, że nie chodzi tutaj wyłącznie o rozwój rynku w charakterze handlowym, ale InfoEngine to jest też inkubator pewnych nowych pomysłów e, związanych z usługami, które będą świadczone podmiotom e, <clears throat> z rynku szeroko rozumianego, szeroko rozumianej gospodarki w zasadzie, bo nawet nie wyłącznie rynku energetycznego. Przykłady inicjatyw z nowych obszarów biznesowych. Tych przykładów wiele niestety nie mogę podać ze względu, ze względów oczywistych. <clears throat> Nasza strategia, ta wewnętrzna, ta, ta tak zwana prywatna, oczywiście zawiera pełen opis tych inicjatyw, szereg analiz. Natomiast strategia, którą możemy zaprezentować publicznie, to jest tylko pewien wyimek, którym na ten moment możemy się pochwalić, ale oczywiście informacje na temat tych nowych inicjatyw będą udostępniane w trakcie realizacji strategii, czyli w najbliższych miesiącach o kolejnych Państwo się dowiedzą. Dzisiaj mogę tylko przypomnieć w zasadzie, że jedną z tych inicjatyw jest rynek rolno-spożywczy oraz usługi I T. Usługi I T świadczone różnym podmiotom w Polsce, przede wszystkim podmiotom finansowym, ale nie tylko, jak również za granicą. Takie możliwości absolutnie są. Można to realizować najskuteczniej w porozumieniu też z innymi podmiotami międzynarodowymi. O kolejnych będziemy mówili w odpowiednim czasie, zgodnym z harmonogramem realizacji tej strategii. Kilka zało- założeń.